Tak jest, to jest Hot szesnaście Challenge dwa, Bandzior na mikrofonie. Dziękuję bardzo za nominację ze strony Janusza Korwin-Mikkego, Boga rapu. Trzymajcie kciuki. Ta historia się zaczyna od słuchania słów Korwina i choć frazy miewał ostre, to zasady były proste. Nie rozdawaj co nie twoje, to lewaku są rozboje. Zetrzyj z twarzy ten uśmieszek, zwykły z ciebie rzezimieszek. Pozdrawiam serdecznie wszystkich sympatyków partii Konfederacja, partii Korwin, Ruchu Narodowego, partii Korona, Grzegorza Brauna. Mam nadzieję, że jesteście w tym ze mną i że jakoś wytrzymacie do końca. Rządy dobre, rządy hojne, tylko ludzie krowy dojne. Wbij do głowy wreszcie sobie, państwo tuczy się na tobie. Niech ta prawda objawiona do odwrotu cię przekona. Niech pokaże, niech objaśni te grabieże wszelkiej maści. Moi drodzy, najważniejsze, ten kawałek jest po to, żeby pomagać. Pod nagraniem są linki, w które trzeba kliknąć. Wejdźcie, wpłaćcie, przyłączcie się, linkujcie. Niech nas usłyszy jak najwięcej. Te trzynastki pięćset plusy to z podatków twych bonusy. Zabierają, potem dają, tak transfery wyglądają. Pytasz, po co ta rozkmina, po co rozdrapywać rany? Każdy grosik zaje fajny, jeśli nie wypracowany. To jest właśnie największy problem, moi drodzy. Hojność jest tylko wtedy hojnością i dobro jest tylko wtedy dobrem, gdy jest dobrowolne, nieprzymusowe. Róbmy wszystko, żeby ta dobrowolna akcja okazała się wielkim sukcesem. Trzymam za was kciuki. I dochodzimy do ostatniego kawałka. Ale pomyśl, mój kolego, jaka byłaby wypłata bez podatków i bez danin miałbyś dzisiaj na Pontiaka. To jest właśnie prawda taka, wyjawiona przez prawaka. Jeśli dalej wolisz socjal, znajdź telefon do lewaka. Dziękuję wam bardzo, że wytrzymaliście ze mną do końca. A teraz nominacje. Ulubieniec publiczności, na którego wszyscy czekamy, doktor Sławomir Mentzen. Czekam na twoje rapy. Mój serdeczny kolega z partii Korwin, Patryk Marjan. Również. Bierz się do roboty, kolego. I najlepszy vloger w Polsce, Krzysztof Ator Woźniak. Czekam na wszystkie trzy nagrania, macie siedemdziesiąt dwie godziny. No bierzcie się do pracy, panowie. Bierzcie się do pracy. Najważniejsze jest to, o co walczymy. A teraz na koniec, że tak sobie zażartuję. Tak to powinno być. Peace. Cześć.